Mogłoby się przełożyć, powiedzmy, jakoś negatywnie na już powiedzmy rzeczy, które dotyczyły bezpośrednio Stalowej
Weź tą żółtą, te białe.
Proszę Państwa, no to macie tutaj wszystkie te instytucje.
Woli.
No, takie instytucje, które wymagają gadania,
No ale to biurokracja.
czekania, bo na przykład jeżeli ktoś tam ma jakąś możliwość wniesienia jakiegoś wniosku, to to jest procedura, to jest czas i tak dalej, i tak dalej. Co więcej, tutaj są tego typu inicjatywy, bo tam trzeba by poświęcić oddzielną konferencję, które powodują rozpraszanie środków. Samorządy nie mają za dużo pieniędzy. Jeżeli chcemy się szybciej rozwijać, to finanse trzeba koncentrować. Koncentrować. Bo za 100 zł, powiedzmy, czy za 200 zł można kupić jedno krzesło. Ale jeżeli się da jednemu 100, drugiemu 100, to żaden nie kupi krzesła. To mówiąc tak najbardziej prosto. I potrzeba koncentracji środków w samorządach na tym, co jest najważniejsze dla cywilizacyjnego rozwoju naszego. Bo my będziemy przegrywać w tym wyścigu. I tak ze względu na niewydolne państwo tracimy mnóstwo czasu i środków. I to widać. I proszę Państwa, przechodzimy do tej następnej rzeczy, o której się mówi coraz głośniej, czyli o zmianie zasad, na których mogą gminy brać kredyty. Jak Państwo być może wiecie, w myśl tego, co chce zrobić pan minister Rostowski, to jest na tej zasadzie, że 5% na rok 2012 i potem co roku o procent mniej, aż do 1% chyba w tam 2014, nie pamiętam. Proszę Państwa, to jest pomysł, który może wyjść tylko od osoby skrajnie niekompetentnej i nie mającej żadnego pojęcia o funkcjonowaniu samorządu. Ja już do Gazety Wyborczej powiedziałem, co o tym sądzę, ale chcę tu powtórzyć. Do czego bym porównał te zamiary pana ministra Rostowskiego? To jest taki dowcip z okupacji niemieckiej, z okresu okupacji niemieckiej, kiedy brakowało, były różne deficyty, brakowało różnych rzeczy, więc zarabiano na robieniu kursów, w których uczono ludzi, jak sobie radzić bez czegoś, z jakimiś zamiennikami. I wtedy jedna z takich osób idzie na kurs, weszła do kamienicy, ale pomyliła drzwi i zapukała, otwierają, właściciel otwiera, ta osoba patrzy, a w salonie grupa osób tak dziwnie kuca jakoś. On pyta, przepraszam, czy to jest kurs prania bez mydła? Nie, proszę pana, to jest kurs srania bez jedzenia.
I otóż pomysł pana Rostowskiego to jest kurs srania bez jedzenia. I to jest w ogóle pomysł takich rządów Platformy. To jest sranie, kurs srania, jesteśmy na kursie srania bez jedzenia. I to jest po prostu rzecz skandaliczna. Po pierwsze, to, co chce zrobić pan Rostowski, to jest zwyczajne niechlujstwo prawne, co już zostało szereg razy wytknięte. Jego zamiary są sprzeczne nie tylko z ustawami, z ustawą o finansach publicznych, z ustawami dotyczącymi samorządów, ale również z konstytucją. Po drugie, jest to bezczelne, bo jeżeli pan Rostowski szuka oszczędności w samorządach, to mógłby się chociaż raz spytać pana Tuska, po jaką cholerę zatrudnił pana Arłukowicza. Z jednej strony słyszymy o ograniczaniu biurokracji, z drugiej strony w sposób taki, no powiedziałbym, bezczelny. No. Tworzy się iluzoryczne stanowiska, bardzo dobrze płatne, dla politycznych kolesiów. Czyli pan Arłukowicz przeszedł do PO, w nagrodę dostał stołek ministerialny, za który my zapłacimy. Czy jest nie ministerialny, ale jest pełnomocnikiem, za który my zapłacimy. I takie rzeczy pana ministra Rostowskiego nie oburzają. Być może kwota jest nie taka, zgoda. Tylko to nie jest pierwsza osoba i podejrzewam, że to jest znowu przechodzenie obok istotnych problemów, tak jak w tej ustawie, którą firmuje prezydent Komorowski. Proszę Państwa, co oznacza wprowadzenie takich ograniczeń dla Stalowej Woli? My jesteśmy akurat samorządem zadłużonym w sposób niewielki, w stopniu niewielkim. I jak być może Państwo pamiętacie, ja zapowiedziałem przy uchwalaniu budżetu tego roku, że w przyszłym roku nie zamierzamy brać kredytu, bo nie można się nadmiernie zadłużać, bo to jest niedopuszczalne życie na koszt przyszłych pokoleń. I no wydawałoby się, że w związku z tym ja powinienem być zadowolony z rozwiązań pana Rostowskiego, ale wręcz przeciwnie, mówię, że to jest skrajna ignorancja, jeśli chodzi o znajomość funkcjonowania samorządów i niechlujstwo prawne. Proszę Państwa, proszę zobaczyć na taką rzecz. My potrzebujemy, to jest jedna z zasadniczych elementów rozwoju i Stalowej Woli w przyszłości, to jest powiększenie granic miasta, których jednym z najważniejszych elementów jest budowa mostu na Sanie, nowego mostu. Zresztą jak ten most będzie potrzebny, zobaczycie Państwo niedługo, jeżeli skrzyżowanie na ulicy Poniatowskiego i Czarnieckiego zostanie, no, będzie przebudowane i będzie nieczynne. Koszt takiego mostu to jest około 100 milionów złotych.
Miasto, załóżmy, że jest w stanie wygenerować z ogromnym wysiłkiem 60 milionów złotych, 70 milionów złotych w ciągu 2 lat. To jednak nie jesteśmy w stanie wygenerować 100 milionów złotych. Nie weźmiemy 100 milionów pożyczki, ani nie rozłożymy tej inwestycji na 10 lat. Jeżeli się taką inwestycję o takim strategicznym znaczeniu chce budować, trzeba ją skończyć w ciągu 2 lat. Więc jeżeli my w jakiś sposób wygenerujemy te 60-70 milionów złotych, no to pozostaje reszta. Więc musimy wziąć kredyt około 30 milionów złotych. My jesteśmy w na tyle przyzwoitej sytuacji finansowej, że ten kredyt nas nie zabije, że finanse miasta się przez to nie rozleżą. Jesteśmy w stanie go spłacić w ciągu tam 4 lat, bez większych perturbacji dla finansów miasta. Ale proszę pamiętać o tym, że jeżeli musielibyśmy mieć deficyt tylko na poziomie 5%, no to my mamy budżet 250 milionów złotych ze środkami unijnymi. 5% z tego to jest ile? Mniej niż 10% z tego to jest 25 milionów, tak? To 5% to jest połowa tego.
Czyli 12,5.
Nie mamy szansy wziąć kredytu na poziomie 30 milionów złotych, bo on przekracza ten próg. A jesteśmy miastem w niezłej kondycji finansowej, z problemami dużymi, może coraz większymi, ale jednak w niezłej kondycji finansowej. Czyli tego typu rozwiązanie, które chce wprowadzić minister Rostowski, kompletnie blokuje rozwój miasta. Kompletnie. My nie zadłużamy się po to, żeby przejadać pieniądze. My zadłużamy się po to, żeby budować przyszłość i rozwijać, budować przyszłość Stalowej Woli, regionu i rozwijać miasto. Natomiast funkcjonujemy w takich realiach, gdzie nie ma szans sfinansowania dużych, ogromnych inwestycji infrastrukturalnych ze środków własnych, ponieważ to przekracza w krótkim okresie czasowym finansowe możliwości miasta.
I proszę Państwa, jeżeli jedno i drugie wejdzie, to widzicie Państwo, co będzie można w samorządzie. Spotkać się, zjeść paluszki, nie wiem, czy będzie stać nas na soki, na wodę może jeszcze tak, na soki już nie, paluszki, ale też w ograniczonej liczbie i pogadać. I taka będzie rola samorządu. Natomiast dalej rząd będzie dawał podwyżki, prawda, w sferze budżetowej, jak dla nauczycieli, za które my będziemy musieli zapłacić. W części. I znowu jest pytanie. No, to jest po prostu bezczelne, że nam się z jednej strony chce założyć już nie tylko smycz, ale i kaganiec. A z drugiej strony, no, jeżeli chodzi o własne wydatki, no to hulaj dusza piekła nie ma. Omija się istotne problemy, które wymagałyby reform trudnych, ale niezbędnych, omija się te problemy i wpuszcza się takie różne szczury, typu ustawa o wzmocnieniu udziału mieszkańców albo przepisy prawne zabraniające samorządom sensownego brania kredytów, bo tak to trzeba powiedzieć. Ja, proszę Państwa, nie wiem, jak się to skończy, natomiast ja chciałbym zapowiedzieć tutaj jasno, w obliczu wyborów parlamentarnych będę zwalczał jako prezydent Stalowej Woli kandydatów i stronnictwa, z których oni występują, którzy nie tyle nie poprą, co nie sprzeciwią się tym rozwiązaniom. Będę zwalczał oficjalnie, zaangażuję się w tą kampanię wyborczą całą mocą, jaką będę posiadał, po to, żeby zwalczać kandydatów i partie, które nie będą czynnie występować przeciw tym rozwiązaniom. Bo to jest cofanie Polski w cywilizacyjnym rozwoju, tego typu rozwiązania i unikanie rzeczywistych, koniecznych reform. I będę ich zwalczał. Jeszcze raz chcę powiedzieć, to jasne. I prosiłbym Państwa bardzo o przekazanie jasnego sygnału, co nam grozi, bo to jest rzeczywiste zagrożenie dla naszego rozwoju, a zwłaszcza dla takich ośrodków jak Stalowa Wola. Wielkie miasta jakoś tam sobie mniej lub bardziej poradzą pewnie. Natomiast takie miasta jak Stalowa Wola w obliczu takich rozstrzygnięć my będziemy tylko przegrali. Tylko przegrali. I będziemy dalej my sobie dywagować, poszerzać demokrację, a Chińczycy będą nas wykupywać.
Panie prezydencie, przepraszam, mogę, można pytania?
Takie coś nie będą nas. Ja skończyłem, proszę bardzo o pytanie.
Czy pan będzie chciał jakoś zaprotestować oficjalnie, czy może szefowie miast, gmin będą chcieli coś w tej sprawie zrobić?
Proszę Państwa, myślę, że tak. No dzisiaj w Rzeszowie tam prezydent Ferenc robi jakąś taką konferencję temu poświęconą. Ja niestety nie będę mógł wziąć w niej udziału, ale na pewno ja wystosuję specjalny list, specjalny apel do przedsiębiorców, do organizacji gospodarczych, gdzie będę pokazywał możliwe skutki. Proszę Państwa, zobaczcie, co się dzieje. Jeżeli samorządy, jaki wprowadzi to mechanizm zgubny dla gospodarki, zwłaszcza w ich lokalnym wymiarze. Jeżeli można się zadłużyć do jakiegoś tam procenta własnych dochodów, to co trzeba zrobić? No trzeba maksymalnie zwiększyć dochody. Jaka jest najprostsza metoda? Podnieść podatki. Podnieść podatki. Czyli tam w tych samorządach, gdzie metodą na rozwój gospodarczy nie było podnoszenie podatków, to to może wymusić. No bo musimy maksymalnie zwiększyć podatki, żeby dochody, czy wszystkie opłaty inne. Bo musi być w budżecie jak najwięcej, żeby ten procent, powiedzmy sobie 3 czy 4 czy 5% to było nie 3 czy 4 miliony, ale na przykład 6.